Cześć wszystkim, jesteśmy już w Szymanowie na lotnisku. Już zgłosiłem plan lotu. E, ogarnąłem samolot, zrobiłem szybki przegląd. Dobra, nie szybki. Zrobiłem przegląd porządny, w spokoju. No, i już jesteśmy z Alex, Olą, tak.
Ja już jestem uwięziona. Już, <laughs> już nie mogę wyjść.
Jesteś już uwięziona, więc nie możesz uciec. Tak, no i jakby dzisiaj locik taki e, krajoznawczy, powiedzmy, przetniemy sobie C T R. Zaraz wam może zarzucę na screenie, zobaczycie jaka traska. No, więc jakby zapraszam na dzisiejszy lot.
O, samolot widzę. Ale dziko, nikt mnie nie ostrzegł. Ale widzisz? Przed nami idealnie.
No. Matko, to weź tak poprowadź.
No nie, ja trzymam. Najgorzej, że samolot taki będzie mega szybko się mija, nie? Ale dziwne, że nas nie ostrzegli, no.
Nie ostrzegli.
A najgorzej, że on teraz zszedł niżej i ja go nie widzę, bo się zlewa z trawą. Sobie odbiję trochę na prawo, bo on jakby leciał na naszą, w naszym kierunku jakby. Albo miałem zwidy, ale widziałaś coś, coś?
Nie, też widziałam.
O.
Sierra Papa, Wiktor, India Papa, poza informacja.
Poza informacja, Sierra Papa Victor India Papa na pięć.
Zidentyfikowany półtorej mili na południe od strefy P jedenaście brzeg dolny. Potwierdź, czy ty lecisz sam, czy w parze z jakimś innym samolotem.
Obecnie lecę sam i ruchu nie obserwuję, jednak wcześniej na, przy zachodniej części C T R-u zaobserwowałem jakiś niezidentyfikowany ruch.
Właśnie cały czas na twojej godzinie pierwszej w odległości jednej mili na pierwotnym radarze, czyli bez wysokości, widzę samolot w tym samym kierunku. Tak jakby też do, do Zulu, do Szymanowa.
Już obserwuję ruch, Sierra Papa Victor India Papa.
Sierra Papa Wiktor India Papa i go wyprzedzasz. Jesteś jakieś piętnaście węzłów szybszy. Już jest na twojej pierwszej teraz.
Przyjąłem, obserwuję e, jakiś górnopłat Sierra Papa Victor India Papa.
Górna Papa jeden osiem przyjął.
Widzisz? Leci tam.
Sierra Papa Wiktor India Papa i łączność Szymanów sto dwadzieścia cztery kropka jeden jeden pięć. Służba radar zakończona. Proszę pamiętać o planie lotu.
I przechodzę do Szymanowa sto dwadzieścia cztery jeden jeden pięć i dzięki, e, do miłego.
Szymanów Radio, Sierra Papa Victor India Papa, informacyjnie obecnie nad Zulu i wykonujemy nad Tango, zgłoszę Tango, Sierra Papa Victor India Papa. Victor India Papa obecnie nad Tango i e, kieruje się w stronę lotniska. Prosiłbym o warunki do lądowania.
Mówią coś?
Nie, nic nie mówią właśnie. A ja chcę wiedzieć, gdzie mam lądować. Bo wydawało się, że on mówił jeden cztery. Ale buja. Boże, najwyżej zrobimy sobie taki fajny manewr, co teoretycznie się kiedyś robiło tak książkowo. Czyli wiesz co, jakby polecimy sobie tak, zobaczymy nad hangarami, jaki jest, w którą stronę wieje ten wiatr i wtedy sobie wybierzemy stronę.
Dobra.
Dobra, chyba z tej strony trzeba będzie lądować.
Przejdziemy do prawego, trzeciego, do jeden cztery lewy.
Gotowa do lądowania?
Dobra.
No i dobrze, ja nie, ale zwolnimy sobie samolot. Klapy jedynki przesuwamy. To strasznie wieje, widzisz, tak czuć jak nas znosi tak na, na lewo teraz.
Szymanów Radio, Sierra Papa Victor India Papa i prosta do jeden cztery lewy, pełne lądowanie.
No i mamy pełne lądowanie sobie robimy. Robimy już klapy dwójeczki. Czuć jak spowalnia, nie?
No.
Jak nas już wypycha do góry.
To się niedobrze robi.
Może też. Dobrze. Wszystko mamy skonfigurowane i teraz samolot jest gotowy do lądowania. Nie wiem jak ty.
Ja się... Nie ma tylko łapy.
No właśnie. Dobra. Celujemy nie w środek, bo tam chyba największe dziury są. Tutaj po prawej też tak wydaje się dziurawo. No dobra, spróbujmy tam, no. Dobrze. Pewnie będzie niósł się, jak nie wiem, bo jesteśmy lżejsi trochę.
Wyhamujmy go jeszcze tak.
Pro, profesor.
Kółeczka hałasują. Sobie schowajmy klapy. Landingi możemy wyłączyć. Pompę paliwa możemy wyłączyć. I zjeżdżamy.
Jak tam po locie wrażenia? Podobało się?
Gorąco. <laughs>
Strasznie gorąco, powiem wam, no.
O, to masakra.
No teraz...
Nie, ale bardzo fajnie.
Tak?
Dobrze, dobrze, że teraz y, świeci w drugą stronę i że przez prawie cały lot mieliśmy z tyłu. Bo gdyby tak świeciło w twarz, to...
No nie, to to jest koszmar. To zaraz wam pokażę, ale jakby teraz nam tak idealnie w oczy pali.
Mm.
Na szczęście stamtąd przylecieliśmy z zachodu, więc jest dobrze.
Mm.
No ale warunki nawet całkiem, no trochę bujało, ale nie było chyba aż tak źle, nie?
No. No, jestem mega zadowolona jak zawsze.
Super. Tak, no to trzeba się będzie jeszcze może kiedyś zgadać.
No. Może.
Gdzieś polatać jeszcze.
<laughs>
No dobra, to dzięki, że jesteście. Dajcie suba, napiszcie w komentarzu, co wam się podobało albo co się nie podobało. I do następnego w takim razie. To trzymajcie się, miłego dzionka, wieczoru, hej.
Pa.